A tu na nowo chałupę ôcieplajōm, ô.
Jakoś długo to robiōm, kurde, te ôcieplanie. Widać, kasy niy ma. <laughs> A, zobaczymy, co
tu. Tam miyszkajōm normalni ludzie, żŏdne bogocze.
Autami handlujōm.
A, i co z tego mŏ? Ileś?
No, ale coś tam zawsze mŏ, niy?
Jak ôn se sōm po to jeździ, po te auta.
No, nie? O, tu coś robiōm jeszcze. No, dodatkowy parking tu bydzie. Ale po co tu tyle parkingōw, ja?
Tak jakby tu stoło.
No Ania, no patrz, ile tu stoi samochodōw te, w niedziela, niy? No pół bidy, że w niedziela. O, patrz, jak widzisz. Tam sōm te. O. <laughs> Tu jedno auto stoi. O, i tu, o, kibel.
Jaki?
Ławki podgrzewane, no chyba, ja niy wiym, ty.
Porządek,
ty, no, oj, tu jakie, patrz, ty, jakie zadaszenia, ty. O matko,
no jak dworca niy ma, no to se
No właśnie, no to kaj to ludzie majōm sie schować, niy? Ale co z tego, <laughs> sie tu schowo, a pociōngu niy widzi?
No dobra, ale jak ôgłoszōm, że pociōng, bo jednak sōm te
Ale jak ci ôgłoszōm, kaj tu bydziesz to słyszoł? Jak tu niy ma megafonōw, ty. Megafōny sōm tam.
No, ale
a kto sobie ôgłaszŏ? Kto to ôgłaszŏ? Tyn, co siedzi w tym? Tam w tyj nastawni?
No. Na przykład powiedzōm, że pociōng je pół godziny ôpōźniōny.
Ja,
Pociōng je pół godziny ôpōźniōny,
no to i tam bydōm siedzieć, a w tym zimnie, ja niy wierzã w to, wiysz, tam zimno jak diobli, a ôn tam bydzie siedzioł. <laughs> Ale to tam mu dupy niy ôgrzeje żŏdyn. No.
A, jeju, jeju.
No ale ładnie zrobili.
No.
No.
Tylko po co?
Tylko po co? <laughs> No, jak tędy by miała iść ta linia szybkiej kolei, to muszōm to zwalić.
No, mówił przecież, burmistrz mówił o tym, nie, że
cała inwestycja, to po co to?
Całą inwestycję by szlag trafił.
No, w Polsce wszystko jest dozwolone. Kasa się musi zgadzać, nic więcej.